Witam Was serdecznie, prosto z Bayside, z Miami. Mamy wieczór, temperatura 23 stopnie, jak widzicie trochę pochmurno. Od jutra mamy słoneczko i około 28-30 stopni. Jest zima w tej chwili w Miami. <clears throat> Jedna z głównych atrakcji tego miasta. Każdy turysta, który tutaj się znajdzie, powinien odwiedzić to miejsce. Tam w tle zobaczycie jest łódka Hurricane. Chyba z tego serialu czy tam filmu, z tego co pamiętam, gdzie grał Hulk Hogan. A tak wygląda życie tutaj. Palmy fajnie przyozdobione w światełka. Widok na biurowce. Fajna wata cukrowa do kupienia. Koszulki, czapeczki Miami Beach, którą odwiedzimy jutro, jest po drugiej stronie tutaj tej jakby zatoki. Tam widzicie ten most w tle. Przejedziemy tam autobusem i znajdziemy się w Miami Beach. Ale póki co zobaczcie, jak wygląda tutaj to od środka. W tle słychać meksykańską muzykę. Już zdążyłem zauważyć, że w Miami jest full, full Meksykanów. Pewnie też Kolumbijczyków. Jest z nami Giera. Będzie zaraz tańczył tutaj w rytm meksykańskiej muzyki. A w tle pełno flag. To jest w ogóle też takie centrum handlowe. O, coś ciekawego. Tego wcześniej nie widziałem nigdy. Pharma Box. Maszyna z lekarstwami. Proszę, dezodoranty, antyperspiranty, Afrin, różnego rodzaju tabletki. Ciekawa sprawa. A, don't worry. Bardzo ciekawe miejsce. Jak widzicie, bardzo wietrznie. Dzisiaj palmy latają w lewo i w prawo.
Przejdziemy się chwilę spacerkiem, tak żeby każdy miał pogląd, jak to wygląda. Nie wiem, jak to jest duże, dopiero co tu weszliśmy. Wcześniej przed centrum znajduje się taki fajny park. Jest pełno stolików. Jest pełno krzesełek, takich fajnych, kolorowych. Proszę. To wygląda fajnie. Mamy tu Spidermana, Thora, piłkę do futbolu amerykańskiego, fajne gadżety, o R2-D2 i Gwiazda Śmierci z Gwiezdnych Wojen. No, ciekawe. Budka ze zdjęciami. Jak widać, cieszy się powodzeniem, są chętni. Już jakieś 3-4 przelotne deszcze nas spotkały, ale przez 23 stopnie to sobie tak maszeruję w sandałkach, jak widzicie. I pasuje robota. Można zagrać w Mario. Nie wierzę, proszę. Jest. To jest stare Nintendo. Nie, to nie, to jest stare... A, można kupić, proszę. Są padziki. No, fajna sprawa, muszę przyznać. Zdziwiło mnie to, jakieś szamponiki czy coś tam. Tutaj okularki. Bardzo dużo sklepów widzę, no tutaj dalej się ciągną. My sobie zaraz podjedziemy tutaj tymi schodami ruchomymi do góry. No i tyle. Chociaż nie, no może jeszcze się chwilę z wami przejadę, sobie popatrzcie. Jest Foot Locker. Foot Locker, przepraszam, za chwilę wchodzimy. Steakhouse tu jakiś. American Airlines Area. Tutaj za 2 dni mecz będziemy oglądać, mecz koszykówki NBA. Oczywiście drużyny Miami Heat będą grali z Charlotte Hornets. Bardzo mnie to cieszy. Będzie tu na pewno fajne spotkanko. Dużo fajnych akcji. Już nie mogę się doczekać, bo w sumie głównie tutaj po to jesteśmy.
No i to by było na tyle. Dzięki, jeżeli Wam się podobało, jeżeli oglądaliście do końca. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie, trzymajcie się, hej.